Bok. Tył. To jest kotłownia. Obracamy się. Sygnał maleje. Minimum, minimum. I tu jest max. pięć S-ów. Kieruje się na, na R T K. Max. I znowu odjechałem. I znowu max. Odjechałem. I znowu max. Tu jest max. Bokiem, tyłem, więcej i tu jest max. Z tego kierunku jest max. Tam jest kotłownia. Koło kotłowni jest maksimum sygnału. Przemieni jest w tamtym kierunku, bo tam jest woska. Uciekam. Maleje sygnał. O, kierunku. I tu jest maksimum. Tu jest max. Na kotłowni jest max. Tu już nie ma sygnału. Tu już nie ma. Wracam. Maksimum. I tu już minimum.
Przemiennik. Wejście przemiennika. Mniejszy sygnał. Obracam się jeszcze raz. Trzeci już chyba z kolei. To już wystarczy, idziemy gdzie indziej. I max. Bokiem. Bokiem. Tu jest już mniej. Kierunek na kotłownię. No już bokiem jest minimum. Paderewskiego tyłem. Tyłem jest taki sygnał. Tyłem, tyłem anteny. Tyłem anteny jest taki sygnał. O, tyłem, dokładnie tyłem. Jedziemy do przodu. Bokiem. I tu jest max. Na kotłowni jest max. Bokiem od drugiej strony kotłownia. I tu stoimy, tu jest max. Tu jest max. Tą anteną zrobiłem pomiary H B dziewięć C V. Jeszcze raz. Maksimum sygnału. Maksimum. Odwracamy się. Już maleje. Bokiem antena jest jeden S. Odwracam się dookoła. Tu jest tyłem antena. Coś tam jest. Z powrotem bokiem. Z powrotem bokiem. Ulica. Kotłownia. R T K. No to wacuś cię mam, draniu jeden.
Koło zabu stoję. Antena tyłem. Tyłem. I jadę z powrotem. Tu bokiem antena, bokiem. Jedziemy. Paderewskiego, Paderewskiego. Paderewskiego. No i tu jest max, no tu jest max.
Być może, że on, być może, że nie on, ale i tak wszystko na niego.
Tu mamy przemiennik.
Być może, że on, być może, że nie on, ale i tak wszystko na niego. Być może, że on, być może, że nie on, ale i tak wszystko na niego. Być może, że on, być może, że nie on, ale i tak wszystko na niego. Być może, że on, być może, że nie on, ale i tak wszystko na niego.
A tu mamy R T K.
Niestety nie, nie doleciało. Tak, teraz doleciało, Adam. Witam cię serdecznie. Chyba niedługo się wybiorę w rejony Wólek z Urzędem Komunikacji Elektronicznej i tę sprawę zaczniemy załatwiać. Bo to już zaczyna troszeczkę być nerwowo w tym momencie. Człowiekowi się wydaje, że my nie wiemy, kim on jest i nie wiemy, jaki ma wspólników. No niestety, no tak, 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 taka sytuacja w Nowym Sączu powstała i trzeba to zlikwidować. Takie są plany. Wiesz, akurat nie byłem w Nowym Sączu, ale już mówię, nerwy już moje się za powoli kończą, tym bardziej, że już wiemy, co to są za osoby, wiemy, że tym zakłócającym nie jest Robert, że tak powiem wprost, yy, ludzie, którzy chcą, yy, żeby tak, tak, żeby, żebyśmy tak myśleli, zwalali winę na Roberta, to jest bardzo, bardzo chamskie zachowanie, powiem to wprost. Yy, dlatego też myślę, że interwencja Urzędu Komunikacji Elektronicznej już będzie taka dość precyzyjnie namierzona, pokazana, tak jak mówię.